Cześć kochane! Większość z Was prosiła mnie o filmik, jak w szybki i bezpieczny sposób zdjąć hybrydę w domku, więc zaczynamy. Potrzebować będziemy dezynfekcję. Tu mam akurat AHD, której na co dzień używam w salonie. Pilniczek, najlepiej 100 na 180. Kolejna rzecz będzie to aceton. Ja mam tu przelany aceton w taki kieliszek do henny. Teraz kolejna rzecz to są folijki razem z płatkami kosmetycznymi. Ja sobie tu przecięłam akurat na 4 części, żeby mi wystarczyło na więcej. Są na rynku dostępne też takie folijki już z naklejonymi wacikami. Ja je kiedyś gdzieś dostałam od jakiejś firmy. Akurat ja dzisiaj na nich będę pracowała. Potrzebujemy również patyczek, taki ścięty. O, zaostrzyło pięknie. Ewentualnie taki pusher do skórek, jeżeli któraś z Was go ma w domu. Również potrzebny będzie blok polerski do wygładzenia już później powierzchni paznokcia. Ostatni krok będzie to oliwka bądź kremik na zadarte skórki, bo pewnie w większości z Was się zdarzy gdzieś tam delikatnie pilniczkiem zahaczyć. Zapraszam do oglądania. A więc zaczynamy. Pierwszym krokiem jest delikatne spiłowanie tej wierzchniej warstwy, która nam błyszczy. Dlatego, że aceton jej po prostu nie będzie w stanie rozmoczyć. Delikatnie opiłowujemy, dosłownie naprawdę dziewczyny delikatnie, żebyście tu nie przesadziły, bo możecie sobie przepiłować płytkę. I wygląda to mniej więcej w ten sposób. Tego wcześniej już delikatnie zmatowiłam, żeby było ciut szybciej. I na tak przygotowanego paznokcia zakładamy w tym momencie aceton. Tak jak Wam mówiłam, ja będę używała tych folijek. Dosyć mocno nasączamy ten wacik, żeby on był dosłownie taki, że aż z niego wycieka. Przykładamy, o ja sobie tu zalałam. Przykładamy i dosyć mocno ściskamy tą folię, żeby ona bardzo, bardzo przylegała do paznokcia. I tutaj macie chwilę dla siebie, powtarzamy tak z każdym pazurkiem. Trzymamy na paznokciach z 10-15 minut. Za chwilę do Was wracam. No więc, kochane, wracamy po tych 10-15 minutach. Warto sobie zdjąć taki kompres i sprawdzić, czy ten lakier ładnie nam schodzi. Bierzemy sobie ten patyczek, tym takim ściętym koniuszkiem. Delikatnie próbujemy obdrapać lakier. Zobaczcie, jak ładnie schodzi. Często się dzieje tak, że widzicie, tutaj zejdzie, a na przykład koniuszek gdzieś słabiej mi dolegał. Mój błąd. I ten lakier Nie chce zejść. O nie, dobra, zejdzie. Pięknie. Widzicie? Wszystko się posypało. Tu jeszcze delikatnie jest troszkę lakieru. Są na to dwa sposoby. Albo bierzemy pilnik i delikatnie po prostu opiłowujemy, albo kompres z acetonem nakładamy jeszcze dosłownie na momencik. Ja tak zrobię. Pamiętajcie, żeby docisnąć, żeby ten aceton się, że tak powiem, wylał z tego wacika i wpadł na ten lakier hybrydowy. Tutaj troszkę podociskam. I zobaczymy, jak pójdzie. No jest bosko. Nie ma się czego czepiać. Ja osobiście na co dzień tak hybrydy nie ściągam. Jak większość z Was wie, pracuję frezarką. Natomiast filmik jest po to, żebyście sobie zdjęły te pazurki w domu. Tak jak mówiłam, jak zdejmiemy, delikatnie, że tak powiem, zetrzemy ten lakier, przychodzi czas na bloczek polerski. Bloczkiem dosłownie, że tak powiem, bez żadnej mocy w ręce, delikatnie opiłowujemy. I wygląda to mniej więcej tak. Wiadomo, można by się tu przyczepić, że tutaj w rowkach jest ten lakier, ale myślę, że nie będzie Wam to przeszkadzało. Kolejny krok jest to oliweczka. Ja sobie ją tutaj rozkręcę. Ja mam tu akurat taką z pędzelkiem. Delikatnie sobie tu nakładam i wsmarowuję w te skórki, które gdzieś tam mogły być delikatnie zadarte przez pilnik bądź bloczek. Jeżeli chcecie mieć delikatnie nabłyszczone paznokcie, bo wiadomo, ta oliweczka nam się tu wchłonie. Jeżeli chcecie mieć nabłyszczone paznokcie, nałóżcie sobie przed oliwką bezbarwny lakier, nałóżcie oliweczkę i gotowe. Tak wygląda.